Elon! Kolejna promocja, można zdobyć darmową akcję do wartości pięćset złotych lub sto euro. Także bardzo ciekawa promocja, no i o niej właśnie Wam dzisiaj opowiem. Krótkie intro i lecimy. Jesteśmy na blogu. Najnowsze wpisy znajdziecie oczywiście tutaj. Mamy update od Trading App, mamy WealthSeed, mamy Xborg i mamy też możliwość zakupu biletów po obniżonej cenie, jeśli chodzi o konferencję krypto, która odbędzie się w listopadzie w Berlinie. Klikamy, wchodzimy w ten wpis WealthSeed. No i co ja dla Was tutaj przygotowałem? A przygotowałem coś takiego, że rejestrując się tutaj, robiąc depozyt, weryfikując konto, wystarczy zrobić depozyt złotówkę, dwie lub pięć, otrzymujesz od tej firmy losową akcję. Tak samo jak Trading dwieście dwanaście, no to tutaj ta firma dzieli swoimi akcjami nowych użytkowników. Można zdobyć akcję nawet o wartości do stu euro, czyli minimalna akcja tam jest pięć euro, maksymalna sto euro. No i tutaj można taką akcję właśnie sobie wylosować. Oczywiście na blogu tutaj jest wszystko opisane, jest informacja o tym depozycie minimalnym złotówkę. No i oczywiście trzeba zrobić weryfikację, zarejestrować się z linku promocyjnego i wtedy otrzymacie swoją akcję, a tak mianowicie to otrzymacie środki, za które będziecie mogli zakupić akcję właśnie na aplikacji WealthSeed. To już później wasza decyzja, czy tą akcję sprzedacie i wypłacicie sobie te środki, czy będziecie sobie na bieżąco tą aplikację używać. Ja używam sobie Trading dwieście dwanaście i ta aplikacja też akurat mnie zainteresowała, a to też dlatego, że ogólnie podmiot ten jest regulowany przez K N F, czyli jest legalnie działającym maklerem w Polsce. To też tutaj znajdziecie taką informację na moim blogu. Znajdziecie informację, kto może skorzystać z tej promocji, a to praktycznie każda osoba, która jest zainteresowana. No i tutaj też jest tabela podziału tych właśnie akcji. Dajcie znać w komentarzach, czy skorzystaliście z możliwości odebrania darmowej akcji. Pochwalcie się, ile otrzymaliście. No i lecimy z tymi materiałami. Kliknijcie też jeszcze dzwoneczek, suba, no i trzymajcie się tam. Hej!